Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj transfer Leo Messiego do Manchesteru City jest coraz bliższy. Pracownik krematorium zrobił sobie zdjęcie z ciałem Diego Maradony. Lech Poznań bez szans na awans z grupy w Lidze Europy. Ogromny wzrost wartości Erlinga Haalanda oraz Zlatan Ibrahimowicz, który może wrócić do gry w reprezentacji Szwecji. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, abyście nie przegapili moich kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. W środę doszły do nas bardzo smutne wiadomości o śmierci Diego Maradony, o czym już mówiłem w ostatnim odcinku. Były piłkarz miał 60 lat i zmarł w szpitalu na zawał serca, któremu towarzyszyła ostra niewydolność płuc. Niestety rok 2020 wciąż zbiera żniwa, a Argentyńczyk stał się kolejną ofiarą. W czwartek o 6 rano w Pałacu Prezydenckim tysiące Argentyńczyków pożegnało swojego rodaka, a do tego grona należał m.in. prezydent Argentyny, który był ubrany w koszulkę Argentinos Juniors, w którym swoją karierę piłkarską zaczynał właśnie Diego Maradona. Niestety dochodziło też do skandalicznych sytuacji, w których ludzie robili sobie selfie z ciałem legendarnego zawodnika. Do tych osób zalicza się też pracownik zakładu pogrzebowego Diego Molina. Pracownik jednak szybko poniósł konsekwencje i tego samego dnia został zwolniony. Zaraz po wiadomości o zgonie legendy social media zostały zalane postami pożegnalnymi z Maradoną. W taki właśnie sposób mistrza świata z 1986 roku pożegnali m.in. Leo Messi, Cristiano Ronaldo, Robert Lewandowski, Harry Kane czy Sergio Ramos. Polak nawet dla kanału sportowego udzielił krótkiej wypowiedzi o zmarłym już Argentyńczyku.
Na pewno jest to wielka strata. Odeszła legenda, odeszła wielka osobowość, nie tylko ta piłkarska, ale każdy też zdaje sobie sprawę, jakim był człowiekiem, jak żył pełnią życia i wydaje mi się, że to Diego był osobą, która to, co robiła na boisku, robiła też w życiu codziennym i ona po prostu się cieszyła, bawiła tym, co sprawia mu radość i na pewno to jest przykry, przykry dzień, nie tylko chyba w piłkarskim świecie, ale też w całym świecie, że odeszła od nas osoba, która była pewnie jedną z największych legend w historii piłki nożnej i myślę, że każdy pamięta, nawet jeśli ja się nie wychowałem, może faktycznie ja się wychowałem może parę lat później, to jednak dobrze, doskonale pamiętam, co oznaczało być i jak grał Diego Maradona. I była to wielka osobowość. Tak jak widzimy teraz obrazki, jak to się dzieje w Argentynie, kim jest Diego Maradona dla Argentyńczyków i to pokazuje, jak wielką ikoną był i na pewno wielkie słowa uznania dla Diego za to, co robił przede wszystkim na boisku z piłką i wielka szkoda, że opuściła nas osoba Już tak naprawdę będzie teraz patrzyła na to wszystko z góry i spoglądała, jak to się dzieje pewnie też na tym piłkarskim świecie.
Co ciekawe, samo Napoli okazało hołd swojej legendzie i w czwartkowym meczu Ligi Europy wyszli w specjalnych koszulkach. Każdy z grających piłkarzy Napoli miał na plecach dziesiątkę z nazwiskiem boskiego Diego. Jak nam wiadomo, Maradona w przeszłości występował dla Napoli, w którym ma status największej legendy. Dość przykre, że tak fatalny rok, jakim jest 2020, jeszcze nas dobija i to miesiąc przed świętami Bożego Narodzenia. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Będziecie się tam mogli zmierzyć razem z moimi innymi widzami, typując mecze. Dla najlepszego typera jest przewidziana nagroda i to uwaga, nie byle jaka. Do wygrania jest FIFA 21, dlatego naprawdę warto wpadać do ligi. Jak to zrobić? Już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod FTV i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! Piłka nożna to sport, który wzbudza duże emocje, ekscytację, ale i wielokrotnie zaskakuje. Do takich incydentów dochodzi zarówno na murawie, jak i poza nią. Na pewno w ostatnich miesiącach takim zaskoczeniem jest gra Milanu i statystyki Zlatana Ibrahimovicia. Rossoneri od ponad 5 lat nie potrafili zapewnić sobie miejsca w top 4 Serie A, co dałoby im awans do Ligi Mistrzów. W poprzednim sezonie zajęli dopiero 6. pozycję, natomiast w obecnym po 8 kolejkach są liderami tabeli, mając chociażby 4 punkty przewagi nad Juventusem i 5 punktów przewagi nad Interem Mediolan. Oczywiście tak świetny wynik w dużym stopniu jest zasługą Zlatana Ibrahimovicia, który co ciekawe jest liderem kwalifikacji strzelców Serie A. Szwed po 6 występach ma na swoim koncie 10 trafień, co jak na 39-letniego napastnika jest świetnym wynikiem. Dlatego też coraz więcej mówi się o powrocie Zlatana do reprezentacji Szwecji. Piłkarz nie ukrywa, że tęskni za występami dla drużyny narodowej i chciałby jeszcze dla niej trochę pograć. Tęsknię za reprezentacją i to żadna tajemnica. Chcę znowu zagrać na Fritz Arenie. Chcę wyjść na boisko w tej koszulce przy pełnych trybunach. Istnieje szansa, że selekcjoner Szwecji powoła Ibrahimovicia w przyszłym roku, również na Euro 2020, w którym Szwedzi znajdują się w grupie z Hiszpanią, Słowacją oraz Polską. I tu pojawia się kłopot. Jeśli Zlatan utrzyma swoją niesamowitą dyspozycję do końca sezonu, a selekcjoner powoła go z powrotem do kadry, to będziemy mieć nie lada problem z awansem do fazy pucharowej Mistrzostw Europy. Nie ukrywajmy, nie mamy o co walczyć z Hiszpanią, jednak Szwecja i Słowacja są w naszym zasięgu. Ze Zlatanem w składzie będzie jednak trudniej, jeśli nieznacznie trudniej. Piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Reprezentacja Polski wyjdzie z grupy na Euro 2020 i czy Ibrahimowicz wróci do reprezentacji Szwecji. Od kilku miesięcy wiadomo, że Manchester City stara się o pozyskanie Leo Messiego, a Argentyńczyk daje coraz więcej znaków, że w przyszłym roku może opuścić Camp Nou. Dużo mówi się, że do takich przenosin dojdzie już w styczniu, ponieważ wtedy Messiego od wygaśnięcia kontraktu z Barsą dzieli tylko pół roku, a Anglicy będą mogli bez pozwolenia Blaugrany podpisać z piłkarzem indywidualny kontrakt, który obowiązywałby od lipca przyszłego roku. Angielski dziennik The Times twierdzi jednak, że The Citizens się nie śpieszy, tym bardziej, że są oni w stanie zaoferować 33-latkowi współpracę, która trwałaby aż 10 lat. Tak dobrze usłyszeliście.
Działacze City sprowadziliby gwiazdora Barcy do Manchesteru latem, w którym napastnik zagrałby kilka sezonów, a następnie przeniósłby się do jednej z drużyny City Football Group. Dla niewtajemniczonych należy do tej grupy m.in. amerykański New York City. Co do samej umowy, 10 lat współpracy nie polegałoby na tym, że Messi musiałby grać w piłkę do 44 roku życia, a jedynie do tego czasu pełniłby rolę ambasadora Manchesteru City, bowiem w zamyśle wicemistrza Anglii nie jest tylko pozyskać świetnego piłkarza, ale również wykorzystać go w jak najlepszy sposób marketingowo, aby zarobić duże pieniądze. Oczywiście są to doniesienia niepotwierdzone przez żadną ze stron, dlatego warto do nich podejść z lekkim dystansem. A wy chcielibyście, żeby Messi został w Barcelonie, czy może jednak przeniósł się do Manchesteru City? Napiszcie w komentarzach. W czwartek wróciły rozgrywki Ligi Europy, w których nie zabrakło ciekawych jak na te rozgrywki meczów. Dla polskich kibiców, a przede wszystkim tych z Wielkopolski, największe zaciekawienie wzbudziło spotkanie Lecha Poznań ze Standardem Liège na wyjeździe. Po pierwszym starciu na bułgarskiej Kolejorz wygrał 3-1. Niestety w czwartek zabrakło szczęścia, aby wywieźć z Belgii 3 punkty, albo przynajmniej punkt, który wydawał się realnym scenariuszem. W pierwszej połowie obyło się bez bramek, ale w drugiej części prowadzenie Lechowi zapewnił Izak. Niestety szczęście trwało krótko, bo 3 minuty później Standard wyrównał, a w trzeciej minucie doliczonego czasu gry zdobyli bramkę na 2-1, która dała im w ostateczności pierwszy punkt w Lidze Europy. Na chwilę obecną po 4 kolejkach Rangersi Stevena Gerrarda oraz Benfica Lizbona mają po 8 punktów, natomiast Lech i Standard po 3 punkty. Polski klub zajmuje trzecie miejsce, bowiem ma lepszy bilans bramkowy od Belgów. Jednak o awansie do fazy pucharowej mogą zapomnieć. Matematycznie Kolejorz ma szansę awansować do 1/16, jeśli wygrają dwa najbliższe spotkania. Ale o to będzie arcy trudno. W najbliższy czwartek Lech zmierzy się na wyjeździe z Benficą, a fazę grupową zakończą u siebie meczem z Rangersami. O ile w tym drugim meczu Kolejorz ma duże szanse na zdobycie punktu, tudzież punktów, to w meczu w Lizbonie musieliby naprawdę mocno zaskoczyć. Piszcie w komentarzach, czy według Was Lech Poznań ma jeszcze o co walczyć w obecnej edycji Ligi Europy, oprócz trzeciego miejsca w grupie. W 2019 był to Alphonso Davies, a w tym sezonie, przynajmniej jak na razie, jest nim Erling Haaland. W sumie Norweg już w zeszłym sezonie nim był, ale dopiero ten rok ma dla niego największe znaczenie. W styczniu Borussia Dortmund kupiła utalentowanego napastnika z RB Salzburga za 20 milionów euro, a po niespełna roku jego wartość wzrosła kilkukrotnie. Jeszcze kilka dni temu Transfermarkt wyceniał 20-latka na 80 milionów euro, natomiast w najnowszej aktualizacji jego wartość wzrosła do 100 milionów, dzięki czemu Erling jest najdroższym piłkarzem Bundesligi. Dla porównania Robert Lewandowski jest wyceniany na 60 milionów euro, natomiast Alphonso Davies na 80 milionów. Na taką samą kwotę Transfermarkt wycenia chociażby Leo Messiego, co tylko mówi, jak wielka przyszłość może czekać Norwega. Haaland w tym sezonie dosłownie błyszczy. W Bundeslidze po 7 meczach ma 10 goli, natomiast w Lidze Mistrzów po 4 występach uzbierał na swoim koncie 6 trafień. Jego ogólna średnia to gol co 61 minut. Patrząc na to, że 20-latek w tym sezonie spędził na murawie już 1000 minut, to jest to bardzo dobry wynik.
Istnieje duża szansa, że w przyszłym roku pojawią się pierwsze oferty za Haalanda, a jeśli Borussia zdecyduje się go sprzedać, to zarobi przynajmniej 100 milionów, jednak zapewne będą oczekiwać większych pieniędzy. Zainteresowanie piłkarzem wyraża Manchester United oraz Real Madryt. W dzisiejszym materiale to by było już na tyle. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Zostawcie także łapkę w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Cześć!